W szpitalu psychiatrycznym lekarz siedzi przy łóżku nowego pacjenta i pyta, jak się nazywacie? Jak to, nie wie pan, jestem Napoleon Bonaparte. Tak, a kto panu to powiedział? Pan Bóg. Na to odzywa się głos z sąsiedniego łóżka. On kłamie, nic mu takiego nie mówiłem. Kawały. W szpitalu psychiatrycznym lekarze sprawdzają, który z pacjentów jest już zdrowy. Każą wszystkim skakać do pustego basenu. Wszyscy skoczyli, tylko jeden stoi na brzegu. A ty, dlaczego nie skaczesz? Pyta jeden z lekarzy. Nie umiem pływać. Chciałby pan, żebym się utopił? Kawały. Dwóch wariatów bawi się w sklep. Poproszę litr chleba. Co ty wygadujesz? Mówi się kilogram chleba. Choć zamienimy się miejscami. Poproszę kilogram chleba. A dzbanek pan ma? Kawały. Zakład psychiatryczny. Pacjent chodzi po korytarzu ze szczoteczką do zębów na smyczy. Podchodzi do niego lekarz i pyta, jak się czuje pański piesek? Pacjent odpowiada, jaki pies, panie doktorze, tak sobie szczoteczkę do zębów na sznurku ciągnę. Lekarz zadowolony biegnie do innych lekarzy powiedzieć, że pacjent wyzdrowiał. W tym momencie pacjent zwraca się do szczoteczki do zębów. Te, Azor, patrz jak go wykiwaliśmy. Kawały. Dwóch świrów ucieka dachami. Nagle pojawia się duża przepaść. Jeden mówi do drugiego, nie uda się, za daleko. Uda się. Posłuchaj, ja zapalę latarkę, a ty przejdziesz po promieniu światła. Ty, ja nie jestem taki głupi, jak będę przechodził, to zgasisz latarkę. Kawały. Idzie trzech wariatów po torach kolejowych, o jakie te schody płaskie, o jaka ta poręcz niska, nie przejmujcie się, winda już jedzie. Kawały. Jadą wariaci autobusem. W pewnej chwili autobus stanął, kierowca zagląda pod maskę. W pewnej chwili podchodzi do niego wariat i mówi, ja wiem co się stało, ja wiem co się stało. Kierowca na to, spadaj wariacie, idź pobaw się z kolegami. I tak ze trzy razy. Za czwartym razem nie wytrzymał i zrezygnowany pyta, no to co się stało? Autobus się zepsuł. Koniec na dziś.